Cześć, Tomek, oddział Mikołów. Chciałem Wam dzisiaj przedstawić hotel Luna Falesia Mar w Portugalii.
Hola. Tak wyglądają bloki w hotelu Luna Falesia Mar. Blok A, blok B, blok D. Klienci z Kaja są zawsze w blokach z widokiem na ocean, czyli w tych tutaj poboczkach. Ale są tu też dużo gości z Hiszpanii na śniadanku tylko, więc nie jesteśmy tutaj sami. To są pokoje z widokiem na ocean. I od razu mam basenik, więc bardzo miły widoczek z balkonu. Tam mamy schody, które prowadzą do plaży. Barek. Dalej plac zabaw dla dzieci. A tymi schodkami schodzimy sobie do plaży. Z tamtej strony jeszcze bardzo fajnie się chodzi z powrotem. Jest to już niezły wyczyn, więc raczej jest to hotel dla klientów, którzy lubią się poruszać troszeczkę.